Drodzy widzowie, nie wiem, czy widzieliście, ale dnia wczorajszego zadziały się jakieś dziwne ruchy, w sensie dnia wczorajszego, no jakiś czas temu. Jak wejdziemy sobie tutaj na Budapeszt dwa tysiące dwadzieścia pięć Train Souvenir Package, to będziemy w stanie zaobserwować, że dziesiątego stycznia, czyli no kilka dni temu, no ale dnia przedwczorajszego, wczorajszego, t-, też jakieś tu dziwne ruchy się dzieją, tak szczerze, trzeba o tym coś porozmawiać. Zobaczcie, za dziewięć złotych było dostępne, dalej jest w grze dostępne i nagle ktoś przyszedł i tak mniej więcej z dwunastu złotych poszło to tak. sto osiemdziesiąt sztuk się sprzedało za piętnaście siedemdziesiąt dziewięć i nawet doleciało do dwudziestu czterech złotych. Coś, co jest dalej dostępne w grze. Czemu? Jakby o co tu chodzi tak w sumie? No jest to paczka z Traina, ale chcecie mi powiedzieć, że ktoś zobaczył na, wiecie, w informacji od Valve, jak wejdziemy sobie na Twittera, że ej, słuchajcie, usuwamy Traina, dodajemy Anubisa i stwierdził, że kupi sobie paczki, które są w sumie dalej dostępne w grze? To nie ma kompletnie sensu. Można wspomnieć o SkinSwapie, gdzie możecie wymieniać swoje stare przedmioty na jakieś tutaj nowe. Bardzo fajna sprawa, fajna wymiana. I nie tylko z C S dwa, ale również z Raścika, a używając mojego kodu Bob inwestycje możecie otrzymać nawet bonus do pięćdziesięciu dolarów, wymieniając, robiąc trade'a za dwieście pięćdziesiąt. I co jest najważniejsze na tej stronie, jest to jedna z pierwszych stron, która wam umożliwia kupowanie skinów z chińskich marketów. Bardzo fajne omijanie tak naprawdę większości tam resellerów, którzy nie wiedzą, nie wiemy, czy nawet nas oni oszukają. Macie minimalną prowizję w postaci jednego procenta z tego, co tutaj widziałem, no i nie musicie podawać żadnego dowodu, ani chińskiego dowodu, ani w ogóle chińskich kont bankowych. Więc zapraszam do użycia mojego refa w przypiętym komentarzu, jak i opisie. A właśnie, jak już była mowa o Valve, to pamiętajcie, że Valve robi nic i bije kolejne rekordy, dosłownie. Jakiś czas temu was informowałem, że ej, słuchajcie, oni znowu pobili rekord, nic teoretycznie nie robiąc i znowu mamy taką sytuację, że nic teoretycznie praktycznie nie robią, a dalej biją rekordy Steama. Dalej widzimy, że coraz więcej użytkowników chce po prostu korzystać z platformy Steam i ja się temu nie dziwię. I wyobraźcie sobie teraz, panie i panowie, co będzie w sytuacji, kiedy wejdziemy sobie w Painta i zobaczymy, że jeżeli Valve będzie dalej rozwijało tego Steama w postaci w sumie, to oni nic nie robią. No dobra, jeżeli nic nie będą robić i dalej będą wygrywać pod względem konkurencji, no bo nie oszukując się, inne firmy co chwilę mówią, że ej, bo Valve robi tak, bo tak, a same końcowo nic nie robią, no i mamy jakie mamy efekty, że Steam po prostu wygrywa nic nie robiąc, no to panie i panowie, im więcej osób będzie na Steamie, tym więcej osób może być w C S dwa. Taka jest moja logika. Wydaje mi się, że jest to ciekawa logika, o tyle jak zobaczymy, co się dzieje na rynku, że co chwilę coś tutaj po prostu się dzieje. Ktoś powie Chińczycy, jasne, ja powiem, że no nie wiem, no, że też gracze może przychodzą, tak? Zresztą tutaj na przykład mamy jeszcze sytuację w Overpassie, że podobna, no okej, to akurat raczej normalni gracze nie zrobili, że paczka, która stała po jedenaście złotych i była dostępna około dwudziestego szóstego, nagle sobie poleciała na dwadzieścia siedem złotych. W sensie, czemu, kto, po co, jakby o co tu chodzi? Dosłownie to było dostępne przez chwilę. O, o co, i normalnie już ta wróciła. O, o co tu, panie i panowie, chodzi? Co tu się dzieje? Czemu? Jakby...
Ma ktoś jakieś logiczne wytłumaczenie na to? W sensie ja, ja tego nie rozumiem, ja tego nie łapię. Dajcie w sumie znać w komentarzach, jak wy to wszystko oceniacie. Czy mieliście paczki, czy sprzedaliście, czy nie sprzedaliście, czy widzieliście w ogóle, że przez chwilę coś takiego się działo. A jak jeszcze oglądacie ten materiał, zapraszam na Discorda, gdzie macie trzy nowe konkursy na kosę. Również zapraszam do wzięcia udziału w konkursach na trzy kosy Survival Marble Fade, a jedyne co musicie zrobić, to wejść na SkinSwap i dokonać wymiany skin za skin. Jeżeli chodzi o pełen regulamin, to jest jak najbardziej rozpisany na moim Discordzie, gdzie również was serdecznie zapraszam, bo będziecie musieli tam podesłać końcowo dowód wymiany. No i przeczytać pełen regulamin konkursu. Oraz oczywiście do wsparcia kanału, gdzie macie pełno dodatkowych materiałów danych wspierających w postaci sponsora kolor złoty, żółty i new playera kolor niebieski. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, no i cześć!